Dokonując wyboru sposobu dostarczania usług chmurowych, musimy brać pod uwagę aspekt biznesowy oraz kompetencje, które posiadamy w organizacji. Korzystanie z usług chmurowych zdejmuje z firmy konieczność korzystania z własnej serwerowni. Nie oznacza to jednak, że nie potrzebujemy odpowiednich kompetencji, które pomogą nam w wyborze rozwiązania. W rozwiązaniach chmurowych wyróżniamy trzy rozwiązania: IaaS, PaaS oraz SaaS. Każdy z nich różni się poziomem odpowiedzialności dostawcy i klienta za dostarczane rozwiązania. Główną różnicą pomiędzy serwerownią oraz IaaS jest posiadanie własnych maszyn. Korzystanie z tego modelu w ramach usług chmurowych zwalnia nas z fizycznego administrowania maszynami. Nadal odpowiadamy za systemy operacyjne, licencje, aktualizacje. Zadaniem dostawcy jest zarządzanie serwerami, ich dostępność oraz fizyczna ochrona. Co zostanie zainstalowane na takich maszynach, już jest wolą klienta. IaaS może być wykorzystywany do zastąpienia całej infrastruktury przedsiębiorstwa lub w połączeniu z własnym centrum danych do zarządzania środowiskami testowymi lub zasobami dla nowych inicjatyw. Po zakończeniu projektu lub testów maszyny mogą być wyłączone, a zasoby zwolnione. Zapłacimy tylko za to, ile ich wykorzystaliśmy. IaaS pozwala na wykorzystywanie własnych licencji na oprogramowanie, dzięki czemu nie musimy ponownie płacić za nie, jeżeli będziemy zamawiali jakieś usługi. Korzystanie z tego modelu wymaga od firmy, aby posiadała kompetencje związane z administracją serwerów, bazami danych czy zarządzaniem infrastrukturą. Kolejnym modelem jest PaaS. Jest to gotowe środowisko programistyczne dostarczane przez dostawcę usług chmurowych. W tym modelu otrzymuje się prekonfigurowane środowisko pracy, skonfigurowane już, żeby móc rozpocząć jak najszybciej development. Dostawca rozwiązania jest odpowiedzialny za całą infrastrukturę, my jesteśmy odpowiedzialni tylko za kod i dane. Przykładem takiej platformy może być A W S Elastic Beanstalk. Podczas konfigurowania środowiska możemy wybrać język programowania, jego wersję, możemy już dodać własny kod, utworzyć nową bazę danych albo wgrać swoją ze snapshotu. Nie musimy się martwić systemem operacyjnym, wirtualizacją czy innymi rzeczami. Dostajemy gotową platformę, na której można od razu rozpocząć pracę. Jest to jedna z zalet usług chmurowych, która pozwala skrócić czas rozpoczęcia developmentu i zdejmuje z zespołów deweloperskich konieczność czekania na środowiska i konfigurację. Chyba najpopularniejszym modelem, z którego korzystają wszyscy z nas, jest SaaS. W tym modelu odpowiedzialni jesteśmy tylko za dane, a wszystkie elementy oprogramowania dostarczane są przez dostawcę. Jest to najmniej elastyczny model pod względem dostosowania do naszych wymagań, ponieważ jesteśmy uzależnieni w stu procentach od dostawcy. Najczęściej wykorzystywany jest model subskrypcyjny, gdzie za odpowiednią opłatą możemy korzystać z dedykowanego rozwiązania. Możliwości dostosowania takiego rozwiązania są niemożliwe albo bardzo kosztowne. Takie rozwiązanie musi być skonfigurowane przez dostawcę, jednak istnieje możliwość zintegrowania go z innymi systemami w firmie. W tym modelu dostarczane są aplikacje o szerokim spektrum zastosowań, takie jak C R M, poczta, pakiety biurowe i inne.
Usługi chmurowe nas otaczają, czy tego chcemy, czy nie. Zrozumienie ich działania i świadomość tego, jak możemy je wykorzystać, może być naszą przewagą konkurencyjną. Sposobów na wdrożenie usług chmurowych jest kilka i elastyczność w wyborze może pozwolić nam na wybór odpowiedniego rozwiązania i obniżenie kosztów. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Ci się spodobał, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dzięki!